Tutaj wystarczy kupić Tender Care za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i, i można kupić tą maskę do ust za pięć złotych. Tutaj mamy zestaw trzech kosmetyków. Żel pod prysznic, mydełko do rąk, krem do rąk. Cena zestawu siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy też drugi zestaw trzech kosmetyków. Żel pod prysznic, mydełko do rąk, krem do rąk. Cena zestawu siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy zestaw dwóch produktów. Żel pod prysznic, mydełko w kostce. Cena zestawu jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw dwóch produktów za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w zestawie mydełko do rąk, krem do rąk. Zestaw dwóch produktów. Mydełko w kostce, krem do rąk. Cena zestawu dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy mm, mm, każde mydełko w kostce po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Balsam do ust D jeden Lip Spa. Cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć każda. Każdy tusz do rzęs po piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomadka On Color Metallic, każda po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, edycja limitowana. Zestaw dla mężczyzn dwóch produktów. Żel pod, e, czy, przepraszam, dezodorant w kulce plus woda toaletowa. Cena zestawu pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw trzech kosmetyków.